Materiał został opracowany w ramach projektu Model systemu wdrażania i upowszechniania kształcenia na odległość w uczeniu się przez całe życie, współfinansowanego ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. Witaj. Zapraszam do obejrzenia wideokastu dotyczącego piątego modułu kursu Podstawy sporządzania potraw i napojów. Dzięki informacjom zaprezentowanym w filmie zdobędziesz niezbędną wiedzę przewidzianą w tej części szkolenia.
Produkcja wyrobów kulinarnych opiera się na przepisach kulinarnych, recepturach. Receptura gastronomiczna jest wewnętrzną normą, podstawowym dokumentem technologicznym w produkcji gastronomicznej. Zakłady gastronomiczne mogą układać własne przepisy kulinarne. Normatyw surowcowy na jedną porcję ustala z reguły szef kuchni. Podczas produkcji każdego wyrobu w zakładach gastronomicznych należy wykorzystać wyłącznie obowiązujące w danym zakładzie przepisy kulinarne. Receptura gastronomiczna powinna zawierać następujące dane: nazwę potrawy, dania, napoju lub innego wyrobu, autora i datę utworzenia, informacje dotyczące identyfikacji osoby nadzorującej produkcję oraz osób przygotowujących potrawę, określenie wartości odżywczej, czas wyprodukowania danej potrawy, przeznaczenie potrawy, identyfikację konsumenta, listę składników wchodzących w skład potrawy, rodzaj, gatunek i ilość surowców potrzebnych do produkcji w gramach lub w centymetrach sześciennych, tak zwany normatyw surowcowy, sposób przygotowania potrawy, metodę wydawania posiłków konsumentom. Najważniejszym elementem procesu produkcyjnego jest właściwy proces technologiczny, w wyniku którego następuje zmiana wyglądu, kształtu, struktury, smaku, zapachu i składu chemicznego surowców i półproduktów. W produkcji gastronomicznej właściwy proces technologiczny dzielimy na dwa zasadnicze. Obróbkę wstępną, polegającą na przetworzeniu surowców na półprodukty, obróbkę cieplną, polegającą na przetworzeniu półproduktów na wyroby gotowe. Zapoznaj się z przykładową recepturą na zupę jarzynową z ziemniakami. Marchew, seler, pietruszkę zetrzeć na tarce jarzynowej, zalać gorącą wodą i gotować na małym ogniu. Następnie dodać pokrojone ziemniaki, poszatkowaną kapustę i fasolkę szparagową. Pory umyć, pokroić i zeszklić na margarynie. Dodać do reszty zupy. Całość gotować na małym ogniu do miękkości.
Dziękuję za uwagę i zachęcam do zapoznania się z pozostałymi materiałami dydaktycznymi zamieszczonymi na platformie edukacyjnej.